Hej, witajcie we wtorek. Chciałam powiedzieć czwartek. Oho. Ciężko, ciężko, dzisiaj ciężko. Słuchajcie, dzisiaj ciężko jakoś. Od rana ciężko. Rano byłam w ogóle na po pieczywo w sklepie, nie? Pojechałam z samego rańca, ale oj, chyba ta pogoda, bo leje po prostu jak z cebra, jest tak pochmurno. Głowa boli od samego rana po prostu. Robię dziewczynom wodę z miodem. I będę sobie namaczała grzybki, bo będę chciała ugotować bigos na święta już. Już na święta chcę ugotować bigos, bo przed świętami tak naprawdę ten ostatni tydzień to nie wiem, jak Lusia po tej operacji będzie i nie wiem czy... No co mi da, co, jak to tam się zrobi. Matko, kto to tak zakręcał? A, to ja faktycznie. Grzybki, namaczam sobie grzybki, to będzie bigos nie byle jaki, bo wegański. Więc tych grzybków sporo, bo ja lubię, jak jest dużo grzybków. Coś tam, a mówi, że Aga zrobiła, dobra. Bo tej kapusty nie ma za dużo, to będzie sam bigos grzybowy normalnie. <laughs> Dobra, ja sobie namaczam grzybki. O, w misce. Tutaj. Tegoroczne, suchutkie. Jakoś się zrobiłam sobie herbatę, wezmę sobie tabletkę od głowy, jakoś się zbieram <laughs> sobie. No i ogarniam resztę, tak? Już jest poodkurzane, poogarniane, tak wiecie, sprzątająco już jest w miarę. A teraz ogarniam się właśnie z dziewczynami, coś robię. Myślałam o takiej jednej rzeczy, ale to zaraz. O Boże, bym wysypała, no nie. Kto jest w moim wieku albo starszy, no starszy to, no starszy też, bo młodszy to może już niekoniecznie, ale pamięta tego typu książki, ja jeszcze pamiętam. Ściągnęłam ją sobie z internetu. Zalaminowałam całość, o, na trytki sobie spięłam.
I będziemy z dziewczynami robić coś w stylu, mi to się kojarzy, <laughs> słuchajcie, z takimi, no, czasami PRL-u, tak? Jakieś takie, no nie chcę powiedzieć tandetne ozdoby, ale no takie, no inne niż teraz, tak? Teraz inaczej, kiedyś było tak bardziej prosto. Będę czytała z dziewczynami czytankę o choince. I będziemy robić łańcuch taki, wiecie, z tych kółek, nie? Taki starodawny łańcuch z kółek i powiesimy, jak nam się uda, tam koło tablicy. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Lusiu, czy ty chcesz się przywitać? Bo ty jeszcze dzisiaj się nie przywitałaś. Pomachasz ładnie, czy nie? No pięknie ty się, Łucja, witasz. A przesiesz buziaczka? Lusia, jestem z ciebie dumna, jesteś super. Okej, to my zaczynamy <laughs> działać, a to tylko musi się nauczyć. Okej, to my tutaj działamy, będziemy sobie czytać i robić łańcuch na choinkę ze starych wycinanek. Mamy ich mnóstwo, więc... Hej, witajcie. My tutaj sprzątałyśmy z dziewczynami. <laughs> Pokój po sprzątaniu wygląda tak. <laughs> A to dlatego, że wzięłyśmy ten regał, co były książki. Lusia, no tak jest. I wstawiłyśmy go tutaj do szafy. Weź rączki, bo poprzycinasz. Wstawiłyśmy tutaj do szafy. W szafie jako tako porządek tutaj zrobiłyśmy. Wałek uwiązałyśmy u górze. Tutaj, o. Wszystko tutaj jest ogarnięte. W szafie, Lusiu, nie można trzaskać, bo paluszki. W szafie wszystko jest poogarniane. Słuchajcie, serio, serio. Powycierane kurze wszyściutko. Fajnie było się pobawić rzeczami, <laughs> które się znalazły gdzieś z tyłu. Tutaj też jest wszystko ogarniane. No ale zostały nam do ogarnięcia te książki. Tutaj też, tutaj sobie farby przełożyłam, bo też tak, żeby było łatwiej. No, ale zostało nam do ogarnięcia Książki. I trzeba w trybie natychmiastowym jechać kupić jakiś regał na książki. I to najlepiej wysoki, może nie do sufitu, bo tu jest uwiązana huśtawka. Ale no trzeba coś pomyśleć o tym regale, bo no tak to na święta nie będzie. Zaraz, gdzie ja to mam? Jest to. <clears throat> Witajcie wieczorową porą, no może nie taką wieczorową, ale popołudniową. Lusia! Mam tutaj wydrukowane już na niebieskim kartonie takie drzewo. Jak ktoś nie ma niebieskiego kartonu, to może po prostu narysować drzewo i pomalować kartkę na niebiesko, albo przykleić drzewo na niebieską wycinankę. Cokolwiek, naprawdę ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia, nie? Mam też folię bąbelkową, taką wiecie, od paczek, nie? Teraz dużo paczek <laughs> przychodzi. Więc zwijam sobie tą folię w rulonik. O taki. Łapię gumką recepturką z jednej i z drugiej strony. Zaraz pęknie, jak nic. Ok. Z drugiej też. Jakoś tam bardzo się nie staram. Ok. Ok. Przecięłam mniej więcej na środku. Które wybierasz? To czy to? To, proszę. I będziemy malować taką właśnie folią bąbelkową. Nie liż tego, Luśka, to brudne. Biała farba, miseczka, u nas Ikeowa, już końcóweczka. I będziemy dziugać i malować taki jakby śnieg, coś w tym stylu. Teraz niedługo kalendarzowa zima, więc ćwiczenie w sam raz. Lusia, co ty chcesz?
To, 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 to.
Co?
To, to.
Ja nie wiem, o co ci chodzi.
To, to.
Dać ci to? Tak czy nie?
Tu, tu.
Ty mi grozisz? Tak czy nie? Mamie robisz no no? Łucja? Co ty chcesz?
Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Tu, tu. Tu, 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 tu.
No dobra, to zaraz zobaczymy, co ty chcesz. Wziąć cię na rączki i sobie weźmiesz sama? Hej, witajcie. Jest już dość późno, ale przyszedł czas na to, żeby otworzyć kalendarze. Kalendarz, bo my mamy jeden. Proszę bardzo, rozwiń karteczkę, mama przewiesi. No, tak zrobimy. Co tu jest napisane? Co tu jest napisane na tej karteczce? Kto będzie czytał? O, masz! Mama wlazła na kolejkę. Przeczytamy, dobrze przeczytamy. Się tutaj koło Aś zainstaluję. Koło mojego łobuza. I przeczytamy. Co tu jest napisane? Gdzie włazisz czteroma literami na tę kolejkę, babo? Wykończycie tę kolejkę. 12 grudnia, 12 dzień, na stole. Gdzie u nas jest stół? Gdzie stoi stół? Tam stoi stół.